Jedziemy dalej. Adi wysyła polubienia. Mamy, kochani, w czołówce mamy Adi i Aloha Wawa. Te dwie osoby mamy. Kto jeszcze tapuje? Adi tapuje, Marcel tapuje. Mamy 1200 polubień. Mamy 1200 polubień. Mamy 454 różyczki. Brakuje 46 różyczek do pełnej setki, do zrobienia pompek. Marcel Gisal wysyła polubienia. Dzięki Aloha za różyczkę. Dzięki, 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 dzięki za różyczkę. Łapiemy sobie Alohę.
Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. 1. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. 2. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. 3. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. 4. Polska biało-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi. 5.
O matko jedyno. O matko jedyno. Co to się stanęło? Mamy 100 różyczek. Mamy 100 różyczek. Jezus Maria, Adi. Adi dobił setną różyczkę. Adi dobił setną różyczkę. Ja nie wierzę. Leci obserwacja. Dzięki Adiemu możemy wylosować jedną obserwację dla kogoś. Poleć na zmniejszenie nóg. O, dobre pytanie, bo ja sobie przez wiele lat próbowałem zmniejszyć uda i zmniejszyłem z 70 na 60 parę, bo najpierw robiłem masę, później nie mogłem chodzić, takie wielkie uda miałem. Dobra, kto pierwszy wyśle serduszko czerwone, 3 czerwone serduszka, ten wygrywa obserwację, bo Adi dobił pełną setkę. Damiano 77. Obserwuję gospodarza, piąteczka dla ciebie. Milionerek, pozdrawiam. 3, 2, 1. Jest milionerek, wygrywa obserwację. Leci obserwacja do milionerka. A ja muszę zrobić pompki. Muszę zrobić pompki.
Bielą-czerwona, bielą niewinności, czerwienią krwi.
14. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności.
Bo dobiliście do pełnej setki, do pełnej setki.
15.
Liście. Dobra, lecimy dalej, kurde.
Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. 1. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. 2. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. 3. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności,
Dzięki, dzięki. Łomatko boska, co to się dzieje? Łomatko boska, co to się dzieje? Ten dobija róże. Ten dobija róże. Co? 600 róż? 600 róż. Dzięki, Adi, dzięki za różyczkę. Dobra. Kto chce? Adi wygrał obserwację i zrobił tak, że mogę jeszcze kogoś zaobserwować. Kto pierwszy wyśle 3 zielone serduszka, ten wygra obserwację. Kto pierwszy wyśle 3 zielone serduszka, ten wygra obserwację. O matko boska, ja muszę zrobić znowu serię pompek.
Bielą niewinności, czerwienią krwi. 8. Polska biało-czerwona. Bielą niewinności, czerwienią krwi. 9.
Mamy Mijonek. Mijonek pierwszy wysłał 3 zielone serduszka. Mijonek nie daje, moderatorzy psotują. Moderatorzy psotują.